Witam Was w kolejnym odcinku Bitwy na smaki Agi i Tomka. Dzisiaj gotujemy do piwa Lwówek Belg. Jak pamiętacie z mojej degustacji, piwo, które charakteryzowało się wysoką goryczką, dość wyraźną, bardzo przyjemnym aromacie ziemistym, który się komponował ze smakami karmelu oraz wyraźną owocowością. Danie, jakie wybrałem do tego piwa, to owoce morza, dokładniej krewetki i polędwica z miecznika, które będą w sosie z oliwy z oliwek, z ziołami, bazylią i oregano, no, uzupełnione papryczką pepperoni, która ma być kontrastem i świetnie komponować się z naszą właśnie ziemistą goryczką. Zapraszam do kuchni, rozpoczynamy gotowanie. Nasze gotowanie rozpoczynamy od przygotowania makaronu. Makaron wyrobimy ręcznie. Moim zdaniem nie ma zasady, że makaron ręcznie robiony jest lepszy. Natomiast ja akurat lubię ręcznie robiony makaron. Potrzebujemy na to sto gram mąki i około czterdzieści gram wody, którą stopniowo będziemy dodawać do mąki. Ciasto nie powinno nam się przylepiać do rąk, ale też nie powinno być nazbyt twarde. Pamiętajmy, że również makaron można przygotować bez wody z jajkiem. Wtedy na sto gram mąki dodajemy jedno jajko. A oczywiście jajka mogą być różnej wielkości, wtedy musimy korygować ilością dodawanej mąki. Zacznijmy od mniejszej ilości, od dziewięćdziesięciu gram mniej więcej mąki, a po czym stopniowo wyrabiając ciasto będziemy widzieć, jak nam ono się wyrobiło i będziemy dodawać odpowiednią ilość tej mąki. Kiedy ciasto już jest elastyczne, nie rozkrusza się, a po przecięciu jest jednolita, gładka masa. Musimy zawinąć ciasto w folię i odstawić do lodówki na około piętnaście minut, żeby nam odpoczęło. W czasie, kiedy nasze ciasto odpoczywa, my przygotujemy sobie składniki do naszego, do naszego makaronu. Jeżeli nie chcemy, aby potrawa była bardzo pikantna, to z papryczki pepperoni pozbywamy się nasion oraz tych białych przerostów oraz płuczemy ją w ciepłej, mocno ciepłej wodzie. Tak przygotowaną papryczkę możemy posiekać.
Cebulę również bardzo drobno siekamy, pozbywamy się części korzennej i siekamy drobno w kostkę. Możemy również przygotować w tym czasie polędwicę z miecznika. A chodzi nam o to, żeby niekoniecznie cały, cała w, w postaci płatów w tym daniu było mięso rybie. Dlatego przygotujemy je tnąc w poprzek mięśni i nakrawając tak, aby się rozpadło w drobne kostki. Da nam to przyjemny mm, smak i aromat ryby, natomiast będzie to, zobaczycie, w takich fajnych, drobnych kawałkach. Ciasto nam już wleżakowało, zobaczcie, zrobiło się lekko ciągliwe, bardziej elastyczne. W tym momencie możemy rozpocząć wałkowanie. Ja nie użyję tradycyjnego wałka, pójdę troszeczkę na skróty, jest mi zawsze wygodniej z taką maszynką. Ustawiamy ją na, najgru-, na najgrubsze przełożenie, u mnie jest to siódemka. I rozwałkowujemy parę razy ciasto na tym ustawieniu. Woda nam się już gotuje, musimy ją posolić. A pamiętajmy przy gotowaniu makaronu taką zasadę, że na każde sto gram makaronu jeden litr wody. Dodajemy oliwy z oliwek. Nie pierwszego tłoczenia, natomiast oliwy z oliwek. Dodajemy cebulkę. Na małym ogniu mamy nie zrumienić, a spowodować, żeby się zrobiła słodka. Dodajemy pepperoni. Jeżeli troszeczkę za mało mamy oliwy, to musimy jej dodać. Makaron ma pływać w oliwie i nasze owoce morza. Dobrze, wkładamy w tym czasie makaron. Makaron potrzebuje około pięciu minut.
W tym czasie dodajemy odrobinę czerwonego pieprzu, odrobinę oregano. Pamiętajmy, że przyprawy suszone są dużo bardziej aromatyczne, mają bardziej skondensowany aromat i smak. Nie możemy przesadzić, nie możemy dać tyle, ile świeżych. I odrobinę suszonej bazylii. W tym momencie powinniście poczuć e, bardzo wyraźny aromat. Nie dajemy wykipieć naszemu makaronowi. Dobrze. Nasza cebulka i peperoni są gotowe. Dodajemy najpierw mięso ryby. Ja w tym wypadku daję miecznika, natomiast świetnie również sprawuje się dorsz, gdyby był problem z dostaniem naszego miecznika. W momencie, kiedy mamy już rybę gotową, jest już biała, tam pojedyncze elementy już się dosmażają. Dodajemy krewetki. Pamiętajmy, by dodać je na samym końcu, ponieważ krewetka przesmażona robi się gumowata i twarda, więc nie zależy nam na tym, aby właśnie do tego ją doprowadzić. Ma być miękka. Solimy. Makaron jest już al dente. Odcedzamy go. Całość ponownie na chwilę dosłownie dajemy na ogień. Odcedzony makaron dodajemy do naszego, do naszych owoców morza wraz z oliwą. Wszystko dokładnie mieszamy i przekładamy na talerz. Całość pieprzymy i podajemy do stołu. Wracamy do degustacji. Cudowne aromaty owoców morza, papryczki, pepperoni. Świetnie, nawet już aromatem piwo z tą potrawą do siebie pasują. Spróbujmy zatem, jak smakuje. Mm. Świetny wybór. Papryczka pepperoni nie jest ostra. Daje świetny taki posmak słodkiego chili. Ryba mm, delikatna, bez dużej ilości tranu. Mm, świetnie się komponuje z tymi mm, ziołami. Krewetki słodkie, pasują idealnie do karmelu.
Świetne danie. Polecam spróbować. Czekamy na Wasze prace. Z przyjemnością będziemy publikować Wasze zdjęcia oraz opinie na temat dań, które przygotowaliście. Życzymy powodzenia. No i już niedługo głosowanie. Zapraszam już teraz do głosowania. Na smacznego i do zobaczenia w następnym odcinku.